Wszyscy myślą, że ja tańczę dla nich, a ja udaję.
First, it was a seduction.
Najpierw było zauroczenie. Nie obchodzą mnie ludzie, którzy mi się przyglądają. Kłamiesz.
Neither one of them resist.
Któremu żadne z nich nie mogło się oprzeć.
You use men.
Wykorzystujesz mężczyzn. To mnie boli.
They're both victims of the and of each other.
Oboje są ofiarami nocy i siebie.
His presence frightens her.
Jego obecność przeraża ją.
Called me.
To ty mnie wezwałaś.
There's a dark space in
Jest takie ciemne miejsce w twojej duszy, mały okruch śmierci.
Their torment together
Połączyło ich cierpienie.
Say, we both live up
Oboje żerujemy na energii innych ludzi.
and we can't change.
Nie możemy zmienić tego, kim jesteśmy. Kim jesteś?
I'm not even human.
Nie jestem nawet człowiekiem.
Tell me about your world, and at sunrise I'll end your pain.
Powiedz mi o swoim świecie, a o wschodzie słońca zakończę twoje cierpienie.
between the dusk
Między zmierzchem
and the dawn.
a świtem
They dance,
tańczą
the dance, the damned.
taniec przeklętych. Dystrybucja Best Film.